O, jak fajnie! To może być początek, nie? Podpisów.
A.
<laughs> O kurczę, świetne.
A teraz, a teraz Kazik powie jak i z jakiej to, no wróć, z jakiej to, z jakiej to ryciny i tak dalej, tak dalej.
Naprawdę to pan zrobił? To słuchamy.
To jest średniowieczna, wzór trzynastowiecznej ryciny, wzorowany w średniowiecznej rycinie z, z, z kodeksu Manetha.
Ale naprawdę super, znajdziemy jakieś godne miejsce.
Mhm.
Gdzie ma wisieć?
To my nie wiemy.
My nie wiemy.
Nie, w jakimś takim honorowym miejscu, oczywiście.
My nie wiemy.
No cudne.
W każdym razie się do nich będziemy dopasowywać.
Tak. <laughs> Bardzo dziękuję.
Nawet kufelki mamy podobne.
Jestem wzruszona.
No a tam z tyłu jeszcze od nas wszystkich jest do dedykacja.
Ja widziałam podpisy, tak. Aha.
Podpisów nie ma, to tylko...
Aha, aha, jasne.
Ma taki artystyczny zamaszyste
Ja bez okularów niestety.
On, to, to, a to jest drugi artysta.
pismo.
Kaligraf.
O kurczę, super, bardzo jest to miłe. Dziękuję, naprawdę.
No to za tą miłą współpracę już od tylu lat. Tak stwierdziliśmy, że dowód naszej wdzięczności.
Nasza kwatera główna musi być doceniona.
Dziękujemy bardzo.
Ja dziękuję bardzo, naprawdę, bardzo miłe.
Od serca.